Ale se kadr wybrałem. Fajne jest to, że obecne komputery informują nas, jeżeli coś się dzieje na dysku. Znaczy, jak zachodzą jakieś operacje związane z dyskiem. W czasach Commodore 64 nie mieliśmy pojęcia, czy coś się dzieje w pamięci, czy jest jakiś decrunch, czy wczytywanie, czy po prostu maszyna się zwiesiła. A przynajmniej nie jeśli deweloperzy czy krakerzy ukryli to, co się dzieje na ekranie, jakieś paski czy znaczki. Ja osobiście jestem wielkim fanem takich bajerów jak na przykład Monster 6502, czyli taki wielki procesor, który jest 6502, ale ma też takie LEDy, które pokazują stan bramek logicznych. Ale z braku laku przyjąłbym sobie taką jedną dwukolorową diodę, która pokazywałaby, że coś się dzieje na Commodorku. Ja jestem vejin novem, a to jest Amator Kabli. Zapraszam. Historia zaczęła się tak, że oglądałem, jak Borg podłącza sobie do repliki C64 dwukolorową diodę. Z racji, że w dwóch Commodorkach mi takiej brakowało, podpytałem go o konkretny produkt, żeby mieć idealnie na wymiar i dopiero potem móc wybrać, czy chcę zieloną, czy czerwoną diodę w Commodorku. No i je zamówiłem. A jakiś rok czy 2 lata później postanowiłem w końcu zamontować. No i jakoś tak było mi szkoda, żeby tylko jeden kolor był w użyciu. Pierwsze, o czym pomyślałem, to podłączyć drugi kolor pod tor audio, żeby dioda mrugała w rytm wydawanego dźwięku z komputera. Ale nawet tego się nie podjąłem, bo pomyślałem, że jak nic wpłynie mi to na jakość dźwięku i pewnie nawet głośność, jak coś zrobię nie tak, albo byle jak. Poszperałem po necie i znalazłem taki artykuł, na którym autor posta chwali się zakupionym zestawem do zmodowania C64. Oczywiście nie dość, że link do eBaya jest martwy, to dalej to jest link do kupienia moda, a ja chciałem go zrobić, zrozumieć, jak działa i w ogóle. I tak trafiłem tu. Wszystko jasne. Potrzebuję bramki NOT, czyli 74LS04, dwa rezystory, trochę kabelków, diodę dwukolorową to akurat mam i jechane. Znowu trochę smęciłem, że 6 notów w jednej kości muszę kupić, żeby użyć jednej, tak jak przy Schneiderze. Z początku łudziłem się, że podołam ze zrobieniem bramki noty z jakiegoś tranzystora, ale że wszystkie z dekompozycji u mnie są różnie opisane, nie wiedziałem, który to NPN, który to PNP, a do tego nie miałem potrzebnego bodaj kondensatora i nie rozumiałem schematów w necie, to sobie odpuściłem. A później w praniu wyszło, że jednak będę używał dwóch notów, a nie jednego, więc moje poznańskie geny trochę zluzowały. Kiedyś bałem się takich skomplikowanych operacji, ale to jest banalnie proste. Do kości 74LS04 podłączamy zasilanie 5 V i masę, a dodatkowo sygnał IRQ. To wszystko idzie wygodnie wyciągnąć z gniazda kartridża. Sygnał IRQ wchodzi do pierwszego nota, skąd idzie na jedną diodę, jak i do drugiego nota, a z tego drugiego nota na drugą diodę. Sama dioda ma też oczywiście podłączoną masę. No i jeśli na IRQ coś się dzieje, to jedna dioda gaśnie, a zaświeca się druga. Nadążacie? To dobrze, bo ja też już nie. Przejdźmy do czynu. Najpierw zlutuję wszystko na pająka i sprawdzę, czy w ogóle umiem to zrobić, czy może coś usmażę. Typowa procedura na tym kanale.
Wygląda na to, że działa. Ale tak wszystko luzem ma leżeć w środku obudowy bez ekranu, jakoś tak ryzykownie, nie sądzicie? Wpadłem na idioty genialny pomysł. Osadzę układ na płytce prototypowej, a te z kolei ustawię na goldpinach na płycie głównej. Trochę tak w powietrzu. Tak się składa, że przynajmniej w mojej rewizji płyty są dwa jakieś testpady z dziurkami. Jeden od zasilania, a drugi od masy i to zaraz przy gnieździe kartridża. Także wlutuję w nie goldpiny od zasilania i masy, a potem do tego przylutuję w powietrzu moją płytkę prototypową. Wlutuję w płytkę przewody od zasilania, masy i IRQ, jak i trzy przewody do diody. Te już w jednej tasiemce. Jakoś tak mnie tknęło, żeby zrobić to estetycznie, więc trochę się przy tym guzdrałem. Ale estetyka w tym przypadku to <laughs> zapewne pojęcie względne i kilka osób wytknie to krytykującym palcem. I zrozumiem to.
I została już tylko dioda. Po fakcie muszę stwierdzić, że mimo iż dioda wydaje się pracować bez problemu na 5 V bez rezystorów, mogłem coś tu dołożyć, bo czasem mnie oślepia. Ale może innym razem. No i wszystko wydaje się dalej działać. Z tym, że kolory pomieszałem. Muszę zamienić przewody miejscami. No i to wszystko w tym odcinku Amatora Kabli. Zostawię Was z testem tego nowego LEDa, podczas którego odpalałem Street Roda z trzema różnymi kraktrami. Szczególnie podoba mi się nowatorski pomysł na wrzucenie zawartości ekranu z wykluczowanym czarnym kolorem i chyba tylko to jest powodem, dla którego nie chciałem tego pociąć, tylko wrzucić w całości. Grabowane EasyCapem, a audio się nie nagrało, także no, do zobaczenia w kolejnym materiale.